Witam serdecznie w Udawanym Gamingu, ja jestem Awres, a to jest Medieval Dynasty i zanim zaczniemy, zanim przejdziemy sobie do meritum całego odcinka, chciałbym serdecznie pozdrowić użytkownika Szoszko92, Ramzesa46 oraz, mam nadzieję, że dobrze wypowiem ten nick, Radif, za wszystkie rady, jakich mi udzieliliście w komentarzach, za tą naszą burzliwą rozmowę odnośnie tych wszystkich rzeczy. I mam tutaj na myśli, począwszy od tego, że poinformowaliście mnie o tym, że jeżeli wyrzucę jedzenie gdzieś, to ono zgnije w ciągu jednego sezonu i nie muszę aż tyle czekać, że jeżeli wybudujemy gdzieś jakiś magazyn, no to ta cała powierzchnia magazynowa się łączy. Więc tu jest dobra rada, której mi udzieliliście, mianowicie by postawić przy kopalni magazyn jakiś z zasobami. O kurde, o kurde, spadaj. Jest tu jeszcze jeden? Nie ma? Tylko jeden był? Aha, nie mam noża, świetnie. Tak, by postawić przy kopalni zaraz magazyn z zasobami i dzięki temu nie będę musiał biegać takich wielkich dystansów, tak naprawdę nosząc nie wiadomo jakie ilości miedzi i kamienia i tego typu rzeczy. Także jak najbardziej dziękuję, zastosuję się do tego i przy okazji jeszcze dzięki za radę odnośnie tego, że jeżeli chodzi o ten quest z bukłakiem, tu nie chodzi o to, żeby oddać ten cały bukłak jej czy jemu, tylko dać łyka wody. Jak najbardziej doceniam to i jak najbardziej wykorzystam ten fakt i upieczemy dwie pieczenie na jednym ogniu, mianowicie przejdziemy się do Branicy bodajże? Tak, nie, do Baranicy. Do Baranicy zrobić tego questa właśnie z bukłakiem oraz pójdziemy pod tą kopalnię, by wybudować tam magazyn na zasoby. A chciałbym również, by początek był nieco bardziej organizacyjny, mianowicie... Czekaj, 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 czekaj. Gdzie to jest? Nie, nie drewutnia, nie domy. Chodzi mi w gruncie rzeczy o rolnictwo, stodoła, tak. Chcę, żeby... Co tu się dzieje? Okej. To zróbmy tak. Chcę, byś 75% czasu poświęcał albo poświęcała, bo nie pamiętam, kto tu pracuje. Kto pracuje jako pracownik stodoły? Aha, Mirogniewa i Ulryk, okej. To chciałbym, by 60% czasu było poświęcone na tworzenie nawozu ze zgnilizny oraz by tworzone było siemię lniane, gdyż potrzebujemy tych łodyg, by z nich z kolei tworzyć te wszystkie nici lniane. Okay. A jeśli chodzi o pole, gotowe do zbioru jest na żółto. Ok. No to jeżeli tak, czy len może być zasadzony jeszcze raz? Nie, chyba nie. Dobra, zajmiemy się tym zaraz. Po powrocie do wioski, bo nie jestem pewny co do tego, kiedy len można sadzić. Wydawało mi się, że trzeba go posadzić. Wydawało mi się, że trzeba go sadzić na wiosnę i dopiero można go zebrać jesienią. Ale jeżeli dwie pory roku są na to, to możemy wykorzystać dwie i ty, babo, znowu się bugujesz. Dobra. Ciebie nie chcę, a ciebie też nie za bardzo. <clears throat> No dobrze. To słyszymy się już na miejscu, czyli w naszej wiosce. Jeden z użytkowników, zdaje się Radit, udzielił mi jeszcze rady odnośnie tego, bym zbierał wszystkie jagody, niedojrzałe, dojrzałe, grzyby i tego typu rzeczy, niezależnie od tego, jakie one są, i wyrzucił gdzieś w miejscu, o którym nie zapomnę, by po prostu no, na następny sezon one już były zgniłe, dzięki czemu będziemy mogli szybciej otrzymać zgniliznę, z której zrobimy nawóz, z której tak naprawdę, dzięki któremu tak naprawdę nasze rolnictwo nieco się rozwinie. Bardzo dobra rada, jak najbardziej, zwłaszcza że no jest to mega oszczędność pieniędzy, bo nie ma co się oszukiwać, my tego nawozu trochę potrzebujemy, a to wcale do najtańszych rzeczy nie należy. Jednocześnie jeszcze, właśnie, chciałbym jednocześnie, by... Gdzie on jest? Gdzie on jest? Produkcja, kuźnia, tak. Zrobimy taką małą zmianę taką, mianowicie pałki drewniane przestaniemy produkować. Chciałbym, byście poświęcali tak no ze 30% swojego czasu na kamienne siekiery, 30% na kamienne noże i resztę na to, by przetopić te wszystkie sztabki. Bo inaczej, przetopić rudę miedzi na sztaby miedzi. I później myślę, że w następnym sezonie uda nam się na tyle nazbierać gotówki, by tak naprawdę wykupić jakieś schematy na miedziane narzędzia, bo są dużo trwalsze i dużo lepsze. Także jak najbardziej chciałbym z tego skorzystać.
No i spoko, jesteśmy właśnie w naszej miejscowości, w naszej wiosce. Chciałbym tu zrzucić to mięso, które jest mi niepotrzebne w ogóle. Patyk, futro, co to w ogóle za rzeczy są? No mniejsze. Chciałbym zrzucić te rzeczy oraz magazyn jedzenia jest tam. Z magazynu jedzenia wybrać to, co się już praktycznie psuje, czyli to... Jagody, myślę, też nie są nam potrzebne. Niech się zepsują. Chociaż nie, kilka jagód zostawię. Tak myślę, gdzieś ze 23 zostawię, bo no boję się, że będzie jakiś quest, który będzie od nas wymagał tych jagód. A muchomory, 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 okej. Czy coś jest zepsute? Podgrzybek oraz ryc, okej. Okej. Dobra, tu chłopaki będą pracować. Dobra, ja zrzucam te wszystkie rzeczy. Żywność i tak. Wyrzuć. Kurde, zjadłem to. Okej. Zatrucie. Tak, spoko. To chyba było na zatrucie, prawda? Tak. Okej. Super. To jeszcze dodatkowo chciałbym... Co ja bym chciał? A, pan już pracuje. Okej, świetnie. Mam nadzieję, że będziesz tworzył to, co masz tworzyć. I właśnie. Miałem sprawdzić to siemię lniane całe i len. Czy my mamy jakieś siemię lniane jeszcze tutaj? Siemię lniane. Może być wykorzystane... Aha. Na rodzaj nasiona. Może być obsiane wiosną. No okej, no to jest obsiane. No dobra, no to zmieniamy w takim razie... Czy to jest gotowe do zbioru? Weź mi to pokaż. Gdzie jest sierp jakiś? Sierp, dobra. Trochę takiej organizacji dzisiaj, no ale... Tak, to jest już do zbioru. Okej.
Dobra, gdzie jest ten sierp teraz? Brązowy sierp, dobra, tego nie potrzebujemy. Prosty worek. Dobra, zrzucimy tutaj, niech mają na wszelki wypadek. I z uwagi na to, że len już jest do zebrania, no to wszystko obsiejemy kapustą. Tylko to mamy, co prawda. Dobra, zrobione. Chłop, mam nadzieję, że się tym zajmie. A my idziemy jeszcze jakieś jedzenie wezmę na wszelki wypadek na drogę. Bo znowu pójdę i będę głodny. Posuń się, dziękuję. Pieczone mięsko. Daj mi, myślę, tak. Ze 30 powinno być ok. A ty mi daj jeszcze kłody, bo tobie są totalnie niepotrzebne. Chyba 10 kłód kosztuje, tak? Ile kosztuje ten magazyn? Domy, wydobycie? Nie, nie wydobycie. Łowiectwo, rolnictwo. Domy nie. Magazyny, jest. Magazyn zasobów. 2. Czym się różni 2? Pojemność wszystkich magazynów sumuje się, jest bardziej przestronny i wytrzymały. Okay. Ten nie jest wytrzymały, jest bardzo wytrzymały. Ile masz już zajęte? Prawie cały. Super. To trzeba iść w sumie jak najszybciej <clears throat> i wybudować ten magazyn. Chyba że tutaj byśmy wybudowali ten magazyn jeszcze. Nie, nie ma sensu. Jeszcze coś bardzo istotne. Dziękuję za informację o łuku kompozytowym, którego będziemy szukać dziś. Przynajmniej no, w chwili, kiedy już wybuduję ten magazyn. Ale tu chłop jeszcze ma questa. Cześć, cześć, cześć. Słuchaj, czy mogę ci w czymś pomóc? A jestem spragniony. Tak. No, to mam. Ej, on mi zabrał ten... Nie, mam go. LOL. Dobra, faktycznie, zwracam honor. Wow. Nie wiedziałem, że to tylko o łyka wody chodzi. Kurde, jaki fart. <laughs> Myślałem, że go zabierze. No nic, dobra, czyli questa mamy z bani. No to fajnie. To teraz lecimy czym prędzej postawić ten magazyn. No i dobra, powinno być ok. Rękodzieło, młotek, kłoda i patyki. Ok.
Przyznaję się bez bicia, zapomniałem o sianie czy też słomie, żeby tak naprawdę pokryć dach. To też musiałem się cofnąć nad wodę, żeby to zebrać i naszła mnie taka myśl. Czy postawienie obok tego magazynu, obok tej kopalni, jeszcze na przykład tego, jak to się nazywa? Budynek do wydobywania chyba, tak? Wydobycie, chata wydobywcza, tak. Czy postawienie chaty wydobywczej oraz ewentualnie jakiegoś domku, w którym ktoś by sobie mieszkał, z założenia będzie to ten górnik, czy to ma sens? Czy to ma rację bytu? Czy może lepiej to olać i totalnie zostawić to i samemu się tym zajmować? No bo tak naprawdę, kurczę, takiego pazia mieć, który będzie pracował, całkiem spoko pomysł, tak mi się wydaje. Myślicie, że to ma rację bytu, czy nie za bardzo? Kurde, jeszcze młotek zepsułem, serio? Także no, myślicie, że to ma rację bytu, czy może raczej no nie do końca i lepiej samemu się tym zajmować? Dajcie proszę znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Finito, zrobione. Okej, to jeszcze sprawdźmy, czy faktycznie to działa tak, jak mówicie. Czy działa tak, jak mówicie. Jezu, jak fajnie. No jestem przeszczęśliwy w tym momencie. Super. Czyli już tak naprawdę bardzo dużo roboty odeszło w niepamięć. Nie muszę teraz zapieprzać taki kawał drogi. Świetnie, bardzo mnie to cieszy, bardzo mi się to podoba. Dobra, akcja jest taka, że questa mamy gotowego. Jeżeli chodzi o ten magazyn, to też jest zrobione, także już jest picobello. Zgodnie z informacją, jakiej udzielił mi Szoszko, za co dziękuję, w okolicy, albo raczej po drodze od Borowa do Tambora jest jedno miejsce, w którym spawnuje się... Cicho tam, rozmawiam. W którym spawnuje się łuk refleksyjny i jestem ciekaw, czy też się poszczęści i też się go uda zdobyć. Mordo. I też się zaczynam zastanawiać... Jeszcze jakiś żyje? O, biegnie nawet. O ty kurde. O ty kurde. Noż nie spodziewałem się tego. Dobrze, że mamy te leczące. Gdzie to jest?
A ty szynszylu jeden, ty. No, zaczynam się zastanawiać, czy nie byłoby warto zrobić kuszy. Bo brzmi dosyć kusząco, hehehehe. No, ale w każdym razie, no ta kusza albo pomysł z kuszą brzmi dość fajnie. Niemniej jednak, no, najpierw sprawdzę, czy faktycznie ten łuk refleksyjny zrespi się tam, gdzie powinien się respić. W tym celu musimy się właśnie udać do Borowa. Zmierzamy w ogóle w dobrym kierunku? Tak, jak najbardziej tak. Okej. No i dobra jest. Znajdujemy się w miejscu, w które zostało opisane w komentarzu, mianowicie ścieżka od tej całej Ingi. To jest quest jakiś jeszcze. Jezu, my mamy questa tu do oddania. Czy nie tutaj? Gdzie to było? Aha, porozmawiaj z... Tak, my tu questa mamy do oddania. Jezu, ja zapomniałem o tym całkowicie. Cześć. Nie, Uniewit, to nie ty, to też nie ty. To ty, Racimir. Och, dziękuję, żaden problem. Cieszę się, że znowu jesteście razem. Do widzenia. Witaj, przyjacielu. Aha. Masz, zrobiłem trochę więcej tego ciasta owocowego. No dzięki, spoko, nie ma sprawy. Dobra, to jeden quest z bani. <laughs> Ja zapomniałem całkowicie o tym, że mamy questa do zrobienia. Ty jesteś z Gostowi chyba, tak? Tak, ty w Gostowi jesteś. Dobra, to jeszcze zaraz zrobimy, ale najpierw ten łuk. Najpierw proszę mnie przepuścić. Dziękuję. Najpierw idziemy po ten łuk. A w tym celu musimy się udać tą ścieżką, tak? Mamy iść tą ścieżką. Przed skrętem w prawo kilkaset metrów powinna być wataha wilków. To jeszcze kawałek przed nimi po prawej stronie od ścieżki jakieś 15-20 metrów będzie opuszczone obozowisko. Okej. Uuu, fajnie, dobre info. Może sprawdzimy. Cyk w prawo. Tutaj mamy iść, tak? Czyli gdzieś tędy mamy iść i powinno być jakieś obozowisko opuszczone. No dobra, zaraz zobaczymy. Uuu, mamy wóz. Bardzo mnie to cieszy. Co mamy? Skórę. Kamienny nóż. Patyk to mnie średnio interesuje. I co, i to tyle? Tylko kamienny nóż i skóra? Słabo, oszukano mnie. No dobra.
Czuję się naprawdę oszukany. No nic, to lecimy dalej. Już, już, idę sobie, idę sobie, daj mi spokój. U, kolejny wóz. Ale fajnie. W tym wozie? Futro. Te wozy jakieś biedne są. No kurde, no niczego więcej tu nie widzę. Boże, jaka lipa. Liczyłem na jakieś rzeczy. Dobra, szukamy dalej tego obozowiska. Dobra, są wilki. Przynajmniej tam są. Widzę dwa. Czyli gdzieś przed nimi powinna być jakaś chałupka, czy też obozowisko, w którym byli kiedyś łowcy. No ja tu żadnego obozowiska, kurczę, nie widzę. Bo co, tu na górze jest? No nie, no tam jest chata Sambora, to nie. Nie żeby coś, ale niejako czuję się lekko oszukany. Bo żadnego obozowiska to ja tu nie widzę. Były wilki. Znowu jestem na ścieżce, okej. Czyli teoretycznie gdzieś tu powinno być to obozowisko. A jakoś, kurczę, tego obozowiska to ja tu nie widzę. Nie wiem. Przeszukałem to miejsce. Szedłem zgodnie z radami i nie znalazłem tego obozowiska. Nie mam pojęcia, gdzie ono jest. Albo jestem ślepy, albo po prostu no, jestem ślepy. <laughs> Dobra, jeszcze tak dla spokoju ducha sprawdzę z tej strony, bo jestem aktualnie za chatą Sambora i to grubo. Napoję się przy okazji. No nie wiem, no jeleń jest, spoko, fajnie. Swoją drogą ciekawe, czy powiększą troszeczkę tą mapę.
I ciekawe, czy znajdą jakiś użytek dla tych pałek, bo póki co to tak średnio 2 na 10. Nic się nie da nią zabić. Aha, no tak. Także no nie wiem, nie mogę znaleźć tego domku, także czy tam obozowiska z łukiem refleksyjnym, także no poszukam go innym razem. No, tak jak widać, nie da się tą pałką nic upolować, nic ubić, także nie wiem, po co ona w ogóle jest. Niemniej jednak mamy questa w Gostowi, także lecimy do Gostowi i w Gostowi, co ja mówię? I w naszej wiosce jeszcze musimy ściąć kilka drzew. O, tu dziki są. A tu jakiś łowca, kto to kurde jest? Ej, mordo, spadaj, to nie ja strzeliłem. <laughs> Zakoszę mu strzały. A to Sambor jest. Cześć, Sambor. Weź, ja ci sprzedam te rzeczy, co? Aha, strzała została uznana za skradzioną, też fajnie. Przecież to nie moja wina. Mięso ci chcę sprzedać, bo nie potrzebuję. Ciasto ci mogę sprzedać, bo też nie chcę. 324, kurde. A czy on mógłby... On nie może uczyć. No dobra, spoko, trudno się mówi. Proszę napisz jeszcze raz, albo dokładniej, albo wyślij mi jakiegoś shota z tym, gdzie znajduje się to obozowisko, bo no mówię, ja jestem albo ślepy, albo nie ogarniam totalnie tych instrukcji, które mi opisałeś. No bo przeszedłem cały ten region tutaj i tu, o. To o, przeszedłem całe. I tak naprawdę nigdzie nic nie znalazłem, także no poza tymi wilkami, które tam były, także no nie wiem. Czy to kwestia tego, że ja szukam nie tego, co powinno być, bo raczej inaczej, że szukam czegoś, co nie istnieje, czy to się spawnuje jakoś raz na jakiś czas, czy o co z tym chodzi. Niemniej, tak jak mówiłem, tak jak wspomniałem, udajemy się do Gostowi, oddajemy questa. Musimy ściąć jeszcze kilka drzew, czym też się będziemy musieli zająć. Ale jeszcze przy okazji, jak już tu jesteśmy... Kurde, wilk. Jeszcze jak już tu jesteśmy, to... No bez kitu tu nie ma tego. Ja wiem, że tu wóz się czasami spawnuje. Gdzie on był? Tu na dole gdzieś.
A ja wiem, że czasami tutaj wóz się spawnował, w którym można znaleźć bukłak właśnie, bo raz mi się udało. Tutaj jest to miejsce z takim wyrwanym płotkiem. O, tutaj. Ale no wozu niestety nie ma. Smuteczek. Szkoda. No ale tutaj w tym miejscu się spawnuje też wóz. No ale niestety wszystkiego mieć nie można. Przykro mi troszeczkę, bo liczyłem, że znajdę w tym odcinku ten łuk refleksyjny. No ale spoko, że udało się tak naprawdę postawić chociaż ten magazyn. No i wykonać dodatkowego jednego questa, którego normalnie bym olał. Także dziękuję bardzo za rady. Siemaneczko, Kto to tutaj ma? Eryka ma tego questa, dobra. Nie czaję. Jezu, ja mięso sprzedałem. Dobra, trzeba upolować coś. O Boże, mózg. O, są dziki, dobra. Mordo. Siema. Kurde. Umrze? Giń. Jest tu coś obok? Jest jeszcze jeden dzik, ale mam nadzieję, że uda się przed nim uciec. Nie, jednak nie uciekniemy, bo trzeba go też upolować. Brakuje nam jednego mięska. Galo, kto tutaj tego questa chciał? Ty, Eryka, cześć. A myślę, że to wszystko. 60 monet. No i bardzo mnie to cieszy, bardzo fajna nagroda. Ok, quest został wykonany. Jeżeli chodzi o drzewa przynajmniej, a my w tym momencie zabierzemy się za prowadzenie drogi obok naszego domku, która będzie prowadziła aż tu. Ok. Pasi, pasi, ładnie. Ok, ok. I myślę, że w tym miejscu powstanie kolejny domek.
Mały, prosty domek. Szybki zapis na wszelki wypadek. Tutaj. Naszło jeszcze mnie takie przemyślenie podczas stawiania tego domku, że przynajmniej to, co zauważyłem, że wyświetlenia pod tymi filmami są niezmienne, czyli wahają się pomiędzy tam 20 a 40 wyświetleń na odcinek. Ja wiem, że dla niektórych to jest nic, ale dla mnie jest to bardzo dużo. Jestem wam bardzo wdzięczny za to, że jesteście tu ze mną, że gramy sobie poniekąd razem i że faktycznie, faktycznie chcecie mieć wpływ na to, co się dzieje w tej naszej wiosce. Niemniej wykończeniem domu zajmiemy się w następnym odcinku. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Grał z wami Awres, trzymajcie się, hej!